I ruszyły! Prowadzi Ontario, na drugiej pozycji Kundalini, na trzecim miejscu Magic Sunday, następnie Strictus i na ostatnim miejscu Aviator. dziewięćset metrów do celownika z przewagą, z przewagą prowadzi Kundalini, na drugiej pozycji Magic Sunday, a na trzecim miejscu galopuje Ontario. I za chwilę wyjście na prostą. Te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. Kundalini i Magic Sunday, Ontario trzeci w niewielkim odstępie za stawką. Prowadzi Kundalini, którego atakuje Magic Sunday. czterysta metrów do celownika. Kundalini jest na pierwszej pozycji i bardzo dobrze klacz galopuje. Magic Sunday jest na drugim miejscu i ta para ma znaczną przewagę nad resztą stawki. Kundalini, Kundalini świetnie galopuje, ma przewagę, tego wyścigu nie może przegrać. Powiększa przewagę nad Magic Sunday w celowniku Kundalini, Magic Sunday, następnie Ontario, Aviator i Strictus.